Halo, halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej kariery. Tutaj Jasia Jagiełły z, z, z walki o Ligę Mistrzów, o zwycięstwo w lidze i w ogóle wszędzie, tylko żeby wygrać. Na dzień dobry mamy, że Hurtado został sprzedany do Kadyksu. No i dobrze, pieniążki wpadają na konto. W tym odcinku na pewno musimy ściągnąć jakiegoś bramkarza i, i powalczyć o Ligę Mistrzów. No to tutaj nie ma, nie ma dwóch zdań. Tak, o, pomiędzy, znaczy pomiędzy, przed odcinkiem ustawiłem tam rozwoje niektórym zawodnikom, żeby się rozwinęli tam co nieco. To raz, dwa, że paru zawodników sobie przeszukałem z, z wolnych tych, z wolnego, Boże, z tym broniło się, z wolnych zawodników, wolny rynek, nie wiem, no tak, dobrze mówię, dobrze mówię. Yy, dobra, ustawmy sobie składzik na, na ligę. Ampadu, tutaj zagra Tavares, Tavares i Dwomoh, Wodi, Rakoczy. Dobra, wyjdziemy taki skład, bo za chwilę gramy z A E K Ateny. Także wy w tym momencie możecie tam, jak wam się podoba seria, oczywiście zostawić łapeczkę w górę, będzie mi miło niezmiernie. A my wygrywamy dwa jeden, pomimo że przegrywaliśmy. Ładny comeback tutaj Słonionka zrobiły, także spoczko luzik. Nagrywanie włączone, włączone. Także dzisiaj odcinek będzie później, no bo dopiero co go nagrywam, a mamy po pół do trzeciej. Także dobra, Ramsey zagrasz, Żurkowski. Czemu dałem, że będą ważniejsze mecze, jak ty chłopie będziesz grał? Ajajaj, dobra. Podstawa, podstawa musi wyjść, panowie. Żurek, chodź tutaj Devine, tutaj Rakoczy, Kocyła. No Kocyła, albo dobra, Rakoczy zagra. Tu Kamyk, Ole Aina, Walukiewicz z Kaną, Ramza i Lerwik. No tak musimy wyjść. Takim składzikiem. No, ajajaj, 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 Ampadu, Ampadu, Ampadu. Trzeba zmienić Ampadu. Za tego Somerka, chodź Somerek. Pierwszy mecz symulujemy normalnie, szybką symulacją. Jak dobrze pójdzie, to, to drugi. Drugi zobaczymy, czy też tak słyszę. Proszę. O kurde, zero jeden, zero jeden. Nie jest to wynik, którym jest mega bezpieczny, ale jesteśmy bliżej już tego, żeby awansować, także to jest spoko. Panie trenerze, imponujący występ i dobra robota, tylko tyle wam powiem w tym momencie. Dobra, teraz gramy z Radom jak Radom. Dobra, zobaczmy. Na, na Radom jakbym wystawił sobie znowu takie rezerwy, ale tym razem Nogueira zagra. Kuna chce się pozbyć, bo za niego dobre pieniążki można dostać. Chodź Dwomoh. Tutaj niech idzie Kocyłka. Abelado czy Barcja? Kto będzie grał? Abelado. Bamba z Mosurem, Cyku, Chrisens, tutaj Tabuni. Za Somera wiadomo, że Ampadu. No a bramkarza zmiennika nie mam. Ale on już za chwilę będzie w drodze. Ktoś by się tam przydał na ławkę. Szybka symulacja. Hop. jeden jeden. Włodi, angielski. Jak angielski, jak polski. To jest, to jest, to jest ciekawe. Jak to jest możliwe? Jak angielski, jak polski. Dobra. Rewanż za A E K Ateny gramy u siebie. Dobra, tutaj mamy jakieś tam dwa raporty chyba przyszły, tak? Dam ci szansę. Augustin Rey. O kurwczaczki.
Łocie panie, dwadzieścia dwa miliony za Augustina Reja. Teraz pytanie tylko, czy on będzie chciał dołączyć w ogóle. Chłop, co ma overall. Okej. Ważny nie, on będzie chciał być kluczowy. Ale warto było próbować, dobra. cztery lata są spoko. Bez klauzuli. Klauzula czterdzieści jeden. Odrzuć, ja nie chcę. Okej. Wynagrodzenie, ile ci dam? Dychę. Za podpis pięćdziesiąt, dodaj premię. Ty jesteś S P D. To za czyste konta. Za dziesięć czystych kont dam ci dziewięćdziesiąt tysięcy. Coś takiego ci pasuje? To uczciwe, okej. No i spoko. Ale już podpisanie. Kurka, takiego chłopczyka to się nie spodziewałem. Tu jeszcze ktoś był, ten Jovanowicz też taki fajnie wygląda. cztery osiemset warty. Tak C L S, nawet lewe wahadło, no tak... Hmm. Ty, pomyślmy, pomyślmy o tym, jakby go przebranżowić na lewą obronę. Zamiast tego, zamiast Ainy, Slaven Jovanowicz na pięć lat, okej, jak najbardziej. Bez klauzuli, akceptujemy to. Ile chcesz zarabiać, ty mi powiedz. Dam ci dwa tysiące i dziesięć za podpis. Może być coś takiego? Jak ci to odpowiada, to ja jestem szczęśliwy. Oki. Dobra, fajne dwa transfery przeprowadzone. Nie ma co tutaj nawet co się zastanawiać. Cole Palmer dwanaście i pół milionów. No, sprowadziliśmy lepszych i, za, i to za darmo. Dani van der Huevel. Całkiem mógłby być sympatyczny bramkarz nawet na ławkę, no ale zobaczymy, czy będziemy go chcieli. Yy, tak, o, zobaczmy sobie centralę. Yy, pokażcie mi tego nowego L P, gdzie on jest. Yy, Jovanowicz i plan rozwoju. Jestem ciekaw, ile by go zajęło yy, pozycję. L O dwieście dwadzieścia osiem tygodni, o kurka, trochę dużo chyba. Poza tym on słabo w obronie sobie radzi, jest lepszy, jest szybki. No ale czy, czy on się nadaje na obrońcę? Wydaje mi się, że nie bardzo. czterdzieści trzy obrony to na bocznego obrońcę jest malutko, czterdzieści trzy, podczas gdy taki Ola Aina ile ma? Ola Aina ma siedemdziesiąt jeden, no właśnie. To nie, nie ma co, nie ma co go tutaj ryzykować, aczkolwiek wiem, co chcę zrobić, wypożyczymy go, tak myślę, ponieważ Bustos... Czekaj, to muszę się zorientować w tym składzie, bo się troszeczkę porobiło. Scarlett Włodarczyk i ten, on jest na liście. Abos też jest, Rakoczy, Barrera, Barrera też jest na sprzedaż, Kun tak samo, Divine Dwomoch, Dwomoch, Kun, wolę tego, wolę Pierre Dwomoch. Żurkowski zostaje, Galeto też idzie na sprzedaż, Tavares i Nogueira. Tego Nogueira bym nie wiem, czy bym nie, wy, nie wypożyczył czasami, bo, bo, bo mam za dużo tych pomocników.
Spróbujemy cię wypożyczyć. Steven Jovanowicz też by poszedł na wypożyczenie, myślę, bo mamy Kamyka i mamy tego. Bruno Bustos na sprzedaż. Adam Augustin, dobra, ale może być i Adam. To co teraz, Ronald Sommer na sprzedaż? Hmm. Przejrzyj oferty za Ronalda Sommer. Nie ma, ale ktoś go chciał kupić. Czy my się spróbujemy go pozbyć i, i Augustin Rey by wchodził w jego ten, w jego, w jego buty by wszedł? Hmm, kontrakt i minuty nie jest zadowolony. Rey i Ampadu. Ampadu by był spoko zmiennikiem dla Reya. No to chyba możemy tak pójść, że spróbujemy go sprzedać. Tym bardziej, że on jest swoje, swoje warty. Kurde, nie wyszedłem stąd. Jeszcze chcę przejrzeć raz. Dobra, Ronald Sommer. Zobaczymy. Bar, Sergio Bars, ktoś jest tutaj. Aha, Bars jest na sprzedaż, czyli Abelado będzie grał. Dobra. Oki. Bamba, tutaj stoperów mamy, ten też jest na sprzedaż. Okej, wszystko jest wiadome. Wszystko spoko. Wszystko gra. Czy my coś tu jeszcze mamy? Pokaż mi jakichś bramkarzy. Federico Revel na przykład. Jakiś młodziutki chłopak. Diego Montero ma klub. Unai Mareo tak samo. A jakbyśmy go podkupili? A on dopiero doszedł. Najbardziej mnie ten Dani van der Heuvel ciekawi na bramkę. No ale zobaczymy. Dobra. Zmieńmy sobie składzik. Chodź tutaj Scarlett, tu chodź Devine, tutaj idzie pan Żurkowski. No tu myślę, że Ray już będzie grał w pierwszym, aczkolwiek nie w tym meczu. Bo, bo, bo to jest Liga Mistrzów, tutaj my chcemy, chcemy wygrać. Dobra, Walukiewicz z Kaną na środek, Ole Aina i Lerwik w bramce. Lerwik musi podskoczyć do siedemdziesięciu w tym sezonie, bo normalnie wy, wy, wy ten, obniża na poziom. Dobra, przesymulujmy ten mecz, chociaż jedną połowę, zobaczmy na co, na co stać tutaj Słonionka. Przeciwność przeciwko Ike. Nie wiem jaki pseudonim Mike, ale pewnie coś związane z tym, co jest na herbie. Nawet nie wiem, co to może być. Ale mniejsza z tym. Szymański gra w A E K Ateny, dobra. Zaczęli goście tutaj, kurde, Szymański z numerem cztery, on nie może nam strzelić bramki. Tutaj Garcia już dobre dośrodkowania, ale świetnie wybija Walukiewicz. Dobrze, Żurkowski, tutaj jest Scarlett, Devine, Scarlett, ależ tam bieg Żurkowski, dobra piłka teraz do Kamyka, Kamyk, co wymyśli? Dobrze, Ola Aina na obieg. Do końcowej linii, teraz Kamiński wścina, dobre podanie, no, tak jest, Michał Rakoczy jeden zero, dobrze, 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 tak to może funkcjonować, nawet nie może, tylko musi. Scarlecik, poczekaj, dobrze, Żurkowski, Kamyk, tam Ole Aina fajnie szedł na obieg. No, troszeczkę żeście to, ale, ale, no, no, no. dwa zero, dobra, Alfie Devine.
Ja myślę, że to można przejść do wyniku. Szybko się zakończył ten mecz. Dobrze, dwa zero. Nie ma co przedłużać tego czasu. Myślałem, że Ajax prowadzi jakieś tam jakieś zagrożenie, ale właśnie, a propos, a propos tego, ciekawi mnie taki jeden piłkarz jak Szymański. Tylko że nie Damian, a Sebastian Szymański. Jak on wygląda? Jak wygląda jego karta w ogóle? Znaczy karta, Boże, karta już przyzwyczaiłem do, do Ultimate'a. Jak wygląda jego profil w ogóle? Wypożyczenie pomoże ci w karierze, ziomuś. I mnie nie denerwuj, bo normalnie budżet mamy trzydzieści milionów, a ja nie, mam, nie wiem kogo mam kupować. Tu już jest kurwa końcówka okienka w ogóle. Scarlett za czternaście milionów Chelsea chce. Kurde, negocjuj. Po pierwsze negocjujmy. Tak, negocjujemy. I pieniążki jakie ja chcę zaotrzymać za Scarletta, to wiesz jaka jest? Zaproponuj nową kwotę. I to jest osiemdziesiąt pięć milionów. Jak dacie, to możemy rozmawiać. Spoko. To wypierdalaj. Dziękuję. Dziękuję za uwagę. Tu przełożone trzysta tysięcy za ten, dobrze. Mecz z Górnikiem jeszcze przed zakończeniem okienka. No szkoda, szkoda, bo źle się to zapowiada dla nas, ponieważ mało, mało piłkarzy w ogóle odeszło. Strasznie mi się to nie podoba. Mamy szeroką kadrę, to, to fakt, aczkolwiek nie jest to nie jest to coś, co mnie cieszy, bo, bo, bo to, to bo, bo jak to skupienie będzie takie niezbyt na dobrym poziomie. Chciałem też zarobić, więcej pieniążków mieć, no ale co zrobić? Nie chcą nam dać zarobić chłopaki. Chyba że w ostatni dzień ktoś odejdzie, aczkolwiek wątpię, za chwilę będą płakać, że oni chcą grać, że oni to, tamto, ej, same, same kłopoty na razie na początku tego sezonu. Nie jest, nie jest łatwo. Ale cóż, nikt nie mówi, że będzie łatwo. Zobaczmy, zobaczmy, co przyniesie ten ostatni dzień. Czy, czy tutaj ktoś odejdzie. Zarobiony. I tak zarobiliśmy jedenaście milionów. dwieście, a wydaliśmy tylko zero. Dobra, oferta wypożyczenia Jovanowicz. Jest wypożyczenie z opcją wykupu, to nie, negocjacje. Ja nie chcę, żebyś go wykupił. Chciałbym bez wykupu. Po, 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 po prostu wypożyczenie bez opcji wykupu. No to nie, no to jak nie chcesz, to nie, to trudno, to on nie pójdzie. A Nogueira tylko mm, negocjuj. Nie chcę na dwa lata. Dwa lata to troszkę dużo. Mm, dwuletnie. A bo chuj, dobra. Niech idzie na dwa lata. Kontraoferta. Mordo, ale to wy będziecie więcej płacić. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć. Dobra, to macie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Zobaczymy, będziemy śledzić Nogueirę, jak tam, jak się rozwinie, bo jest, jest warty dosyć sporo, więc szkoda by go było stracić na, na zawsze. sto trzydzieści siedem milionów Wirtz. Włodi jest królem strzelców. Wow. Miałby wypożyczenie na rok. Nie, wiesz co, już Odrzucam, niech on idzie do tego, do, do Empoli na dwa lata. Bardziej mi się to podoba, że będzie grał w słabszym klubie i, i się chłopak coś tam rozwinie, pogra sobie, piłkę dotnie, może tam poda mu, ja nie wiem, to tam jakiś Polak aktualnie chyba nie gra. Był Żurkowski, ale teraz Żur, Żurek jest u nas. Wypożyczenie na dwa lata. O, no i to mi się podoba, tylko w Crystal Palace będzie grał? Zaakceptuj. Negocjacje. Dobra, niech sobie tam negocjują chłopaki. Dobra, chociaż wypożyczenia pójdą, bo widzę, widzę, że tragedia. Oferta wypożyczenia. Miałby wypożyczenie na rok, ale bez opcji wykupu. Zaakceptuję. Prowadzi tu i tu. Czy na rok, czy na dwa lata, to jest mi obojętne. Bylebyś się dogadał. My więcej, my więcej transferów nie potrzebujemy teraz robić. Nie potrzebujemy. Uu, klub Galatasaray chce go kupić. Dobra, w, czy my możemy sobie go zastąpić? Chrisens by wtedy był podstawowym. Ola Aina, czy możemy się go pozbyć? Chrisens sześćdziesiąt siedem, ale on ma ile? dwadzieścia lat, tak? No właśnie, a Ola Aina ma siedemdziesiąt sześć i dwadzieścia siedem lat. Do tego jest jeszcze Armougun w razie czego. Armougun siedemdziesiąt, który w razie czego mógłby robić za takiego rezerwowego obrońcę. A Ole Ainy się możemy pozbyć. Spróbujmy, spróbujmy się pozbyć Ole Ainy. Dajmy, wynegocjujemy jakieś dziesięć, ponad dziesięć milionów, jak się uda, to będzie fajnie. Ale to oznacza, że będziemy bez podstawowego lewego obrońcy troszeczkę. Ale jestem, jestem gotów się tego podjąć. Dobra, jedenaście milionów. Albo nie, dwanaście. Zacznijmy od dwunastu, jak będziesz chciał, to dasz, jak nie, to nie. dziewięć osiemset. Kontraoferta, nową kwotę. Dawaj dyszkę co najmniej. Albo jedenaście. Zejdźmy w dół, ja zejdę o jeden milion. jedenaście. Spotkamy się dziś przy dziesięciu. A, okej. Chcecie zapłacić jedenaście? No to fajnie. Dobra, teraz taka sprawa jest, że bramkarza nie mam drugiego i by się przydało go ściągnąć. Gdzie on jest? Gdzie tu jest Marrero? Dobra. Oni do mnie nie przyjdą już. Ja muszę ich w końcu stąd wy, wywalić chyba, bo tak patrzę, obserwuję. Kurde, ale żebym to zrąbał. Gdzie on jest? siedemdziesiąt on miał chyba. Tu jest Van der Heuvel. Dani Van der Heuvel niedawno został kupiony. No to troszeczkę jest lipa, dobra. Wolny, za... nie to, wolny zawodnik, bramkarz. Daj mi bramkarza. Chociaż tak było, żeby był ktokolwiek. Jest ktoś, kto będzie, może być całkiem dobry. Joseph Anang, umiejętności bramkarskie siedemdziesiąt dwa, teoretycznie. Czyli może mieć o wiele gorsze. Humberto Acevedo sześćdziesiąt siedem. Wiecie co, ja sobie wezmę. Wezmę chyba Humberto Acevedo. Czy próbowa-, próbujemy pierw ściągnąć tego Josepha Ananga. Tak, tak zrobimy. Spróbujemy go ściągnąć. Jak się uda, to się uda, nie to nie. Po prostu chodzi o to, żeby mieć bramkarza, takiego zmiennika rotacyjnego. Jaki byś chciał być? Rotacyjne ci pasują? Ważne. No dobra, powiedzmy, że coś tam sobie czasem pograsz. Co pięć lat ci damy dwa.
Trzy. No i spoko. Zignoruj klauzulę zarobki, nie wiem jaki ci mogę dać. Ile ty byś mógł chcieć zarabiać? Myślę, że niedużo, że dwa tysiące ci stykną. dwa tysiące i dziesięć za podpis. Premię jeszcze, żebyś się czuł jakoś do dziesięć, pięć czystych kont za trzydzieści tysięcy. Pasuje ci takie coś? dwa tysiące czterysta bonus za podpis, okej. Dobra, dobra, Jasiu tam sypnął z portfela, mamy bramkarza rezerwowego w razie czego. Czy się opłacało, czy nie, to nie wiem. Ważne, że jest bramkarz na ławkę. Dobra, teraz Bernardeschi tam poszedł pulsem do Cagliari. Hmm, Włodi król strzelców, fajnie. Jovanowicz nie zostanie. Bamba, Bamba nie chce. Bamba zostaje, Bamba będzie grywał. Pensja czterysta tysięcy i heja do przodu. Nie ma, nie ma co. Kyle Walker, Walker Peters do, do Evertonu. Dobra, dwie jakieś wiadomości dostaliśmy. Pytanie tylko kto. Czyli nic ważnego, kurde. O, Jovanowicz wypożyczony, Olajna sprzedany. No to spoko. Wledan Kovačević do Sportiku. To to taki realny transfer, bo swego czasu się chyba nim Benfica nawet interesowała, żeby go kupić. No teraz oferta transferu Sommer jeszcze przyszła. Hmm. Czy my chcemy się go pozbyć? Teoretycznie możemy spróbować go się pozbyć. Możemy, nie powiem, że nie. Mamy szesnaście minut odcinka, czy tam siedemnaście. Yy, szesnaście milionów. Spróbujmy, zawyżymy ceny za niego. dziewięć tysięcy. Wymiana piłkarzy. Pomocnicy. Szymański. No to spierdalaj, no mordo. Ja tu chciałem sobie tego już kupić. Oni chcą go wypożyczyć. Odrzuć, odrzuć. Benek, Benek, ty wchodzisz do, do pierwszego składu. Yy, nie ma co, wchodzisz z buta. Brad Young. Pokaż Brad Young. siedemdziesiąt, już go ktoś kupił. Już go ktoś kupił. Marić, Cajero i Cole Palmer. O ten Le Leao Cajero, czy jak, bo tam nawet spoko wyglądał. Dobra, czy my jesteśmy już w grupie Ligi Mistrzów? Jesteśmy chyba. Ajax, P S G i Napoli. O kurwa. Ale grupa Ligi Mistrzów. Nie mam pytań. Troszkę się załamałem w tym momencie. Jak my z tego wyjdziemy, to kurwa nie wiem. A najlepsze, że mamy cel Ligi Mistrzów w ogóle ćwierćfinał. Chciałem zarobić. Ja cię pierdyle, jaka grupa mocarna. A przecież ja mam cel <laughs> ćwierćfinał. To jest cud, że mamy awans w ogóle do grupy.
Ja, grupa śmierci normalnie. Ale Legia też swego czasu miała mocną grupę, a z trzeciego miejsca powiedzmy tam grała w Lidze Europejskiej dalej. Nie wyszli z grupy L M, ale z takiej grupy wyjść i grać w, w Lidze Europy, jak był Sporting, Borussia i Real, no to, to szacun. Dobra, Federico Revel, chodź tu, pokaż się, sześćdziesiąt sześć. Ja cię mogę podpisać chyba, nie? W ogóle. Przez to, że ty jesteś wolnym, ale po co ja mam cię podpisać, jak ja sobie podpisałem bramkarza już? A dobra, nieważne, nie ogar jestem. Dobra, ale w tym momencie mogę zrobić coś takiego, że sobie ustawimy drugi skład, nowy skład, ustawimy sobie L M i tak jak jest teraz, czyli tylko, że tu będzie Scarlett, tu będzie grał Devine, tu będzie grał Żurkowski, myślę, że będzie grał hmm, Ray. Ray wchodzi do pierwszego składu. Tutaj Rakoczy, Ramsey, tutaj Walukiewicz z Sykaną, tutaj Chrisens podstawowy. No i co? Ja myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o, o podstawowy skład. Anang jest na ławce, no to jest fajnie. Dobra, skład na L M mamy gotowy. A Bruk-Bet domyślnie to, to Włodarczyk, Dwomoh, nie Sommer, tylko Rej, Mosur, Mbamba, Armogun, Abeledo, Kocyła, Tabuni, Włodi i nie Rej, tylko, tylko Ethan Ampadu raczej. Ethan Ampadu. Sommer może iść na sprzedaż raczej, tak, tak myślę, aczkolwiek to nie jest jeszcze piłkarz, którego też skreślam, bo, bo, bo jeszcze się wiele może wydarzyć, sezon długi, może jakaś kontuzja. Dobra. Rezerwy na ligę wychodzą. Teraz zaczynamy mecz z Lidze Mistrzów dwa do dwóch, Dwomok, Tomasiewicz, Włodarczyk, Kłos, no, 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 no. Niedobrze, niedobrze. Och, i mamy to, na co długo czekaliśmy. Faza grupowa Ligi Mistrzów, ale jak ja widzę tą grupę, to pokażcie minę. P S G, Napoli, Ajax, Bruk-Bet, zarąbista faz ten. Bayern, Atletico, Lille, Dynamo Kijów. No to tu łatwo. Tutaj też, no Piemonte. Ajajaj, Liverpool, Roma, Lipsk, Barcelona, Arsenal, Porto, Bru, Inter, West Ham, Spurs z Realem. No to ja myślę, że myśmy chyba najgorzej trafili. No ale co, nie ma co się łamać, no trzeba tutaj wygrać. Przede wszystkim zrobić wszystko, żeby wygrać. Czy Kana w ogóle nie jest dwa razy? Baba, Mosor, Kana. Dobra. Zacznijmy w Ligę Mistrzów. Oj, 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 Żywkowicz, Tadić, przesymulujmy, przesymulujmy normalnie i myślę, że to będzie ostatni mecz w tym odcinku, który, który zobaczycie. Ja się poprawię. Chcę poczuć emocje, bo jak my to punkt chociaż wywieźmy. Proszę o punkt.
Chyba muszę w końcu ten numer zmienić, bo normalnie już mnie to denerwuje. Nie wiem, komu dać dychę, ale chyba, chyba Devinemu. Devine będzie naszą dyszką. Graj tutaj do, do, do Rakoczego. No i rzut wolny, kto wykonuje? dwadzieścia jeden Scarlett. Czemu ty, Scarlett, wykonuje rzut rożny, jak to powinien być w polu karnym? Ale grają, ale grają chłopaki. Onana. Dobra, Szurkowski króciutko z Kamykiem. Kamyk. Kamyk, rzut karny? Rzut karny, kurwa, Scarlett. Scarlett, proszę. Ja pierdola. Oj, Scarlett, Scarlett. Taka sytuacja była. Mogliśmy objąć prowadzenie w pierwszym, w pierwszych dziesięciu minutach. Ja cię pierniczka. Nie ma spalonego, jedź. Sam. Uderz to z daleka. Dawaj. Aj, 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 Devine. Dobrze, dobrze, ale mamy sytuację. Chyba dwa strzały oddaliśmy. Trzy nawet. Mamy lepsze posiadanie. Coś dominujemy ten Ajax na początku, ale aczkolwiek to jest Ajax. Boję się, że zaraz jakaś jedna akcja i... O właśnie. O tym mówię, kurwa. Wjechał Berghuis jak do siebie, ale dobra interwencja Lerwika. Dośrodkowanie tutaj, no ciasno, ciasno. Złe wybicie, panowie, nie możecie tak robić. Nie róbcie tak, nie dajcie. Nie, nie, nie. Nie. Brawo, Lerwik. Znowu Berghuis z rzutu rożnego. Dobrze, tutaj kto wybija? Ramsey. No nie daj. Brawo, Lerwik. No i widzicie, już się strzały. Już mają więcej sytuacji. cztery, my trzy, ale my trzy celne. pięć, dwa w strzałach. pięć trzy znaczy się, przepraszam. Chodziło mi, że dwa celne oni mają, powiedzmy. Tak to nazwijmy. Rakoczy. O, świetnie, tutaj dwadzieścia sześć to jest kto? dwa, dwadzieścia dwa jest Rej. Kamyk, do, no, no. Nie, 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 panowie. Mamy dobrą okazję w tym meczu. Mieliśmy rzut karny. Fakt faktem, że jak na razie to jest chyba mecz bramkarzy, bo i Onana dobrze, dobrze broni i Lerwik, ale kurka mać, ten karny chyba najbardziej boli, że Scarlett nie trafił. Dobra piłka, dobrze Lerwik. O, dla zabawa tutaj. Kamyk dobrze, tam Scarlett się pokazał. Przerzuć do tego, do Ramsaya, dobrze. Brawo. A i tutaj ładnie chciał to zrobić Rakoczy do, do Scarletta. Koniec pierwszej połowy w tym momencie. No mamy meczyk, meczyk całkiem emocjonujący. Scarlett widzimy w dziewiątej minucie nie trafił karnego. Szkoda, szkoda tej sytuacji na pewno, bo, bo mogłoby to dużo zmienić, myślę, w, w tym meczu. No ale co zrobimy? No źle tutaj się zachował teraz Chrisens.
Ale co się dziwić, Christensen jest młodziutki, więc on dopiero się tam szlifuje, zbiera te szlify w Lidze Mistrzów, bo to no, musi wejść w buty Ole Ainy, więc to też nie jest tak łatwo. Ole Aina doświadczony, już dwudziestosiedmioletni była, a tutaj Christensen dwudziestu, więc on jeszcze się rozwinie. Dobrze, Żurkowski, Ramsey tutaj ofensywne ma zapędy do Żurkowskiego, no tutaj no ciekawie to chcieli rozwiązać na pewno słoniątka nasze, ale no co, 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 co się tutaj wydarzyło? Siup, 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 nie daj, nie daj, nie tak łatwo, panie, co ty tam odchodzisz? Dobrze tutaj, kto? Christens. Dobrze, Skarlecik, graj tutaj do, do Devine'a, brawo Kamyk, dobre uderzenie i zablokowane. I mamy rzut rożny, może jakiś rzut rożny, stały fragment gry, no to jak nie idzie z gry, to może stały fragment, no nie, dobra, zróbmy jakąś zmianę. Dajmy może kto, może Dwomoh coś rozkręci za Devine'a i, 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 i Włodi za Scarletta, dobra. Podwójna zmiana, zmieniamy troszeczkę z przodu, bo, bo Scarlett przez ten karny to go tylko zdejmuje, bo mógł go wykorzystać, inaczej by, byśmy wtedy rozmawiali, a tak to lipa, lipa. Dobra, siedemdziesiąta minuta na, na zegarze. Oj, Berghuis, brawo Lervik, brawo Lervik, cóż to jest za show bramkarzy. Znowu Lervik, interwencja, no nie, nie tak, nie tak, panowie. Mm, mm. Dobrze, dobrze, daj do Kamyka, nie graj, tak. Tu do pierwszej, tak, tak, Żurek tam poszedł, aj, daj, graj Kamyka, dobra, albo Żurka, nie, no to za bardzo, Rako, kurka, co wygracie, panowie? Lepsze te piłki, dokładajcie się, możecie jedną kontrę zrobić, która będzie bramkowa, a nie wy jakiś jambalaya odstawiacie, co to jest? Ja pierdola i, i chuj w dupę, kurwa mać, mm. Pierdola. Nieustanny pressing, szybkie konstruowanie akcji. Napierdalamy teraz do przodu, nie wiem kto wejdzie, Tabuni za Rakoczego. Szkoda, szkoda. Szkoda, bo mecz wyrównany myślę był. Mieliśmy jakieś swoje też sytuacje, mogliśmy kontrę dobrą przeprowadzić, ale no oni poda podałem nie tam gdzie trzeba. Włodi, uderz, kurwa, dobrze Kamyk, szybka odpowiedź. Brawo, jeden jeden. No i o, o taką akcję chodziło, czemu wy wcześniej tak nie graliście? Kurka mać, troszeczkę nerwowości było w, w końcówce tego meczu, aczkolwiek dobrze Lervik, jeszcze będzie rzut rożny? Będzie rzut rożny. Jeszcze Berghuis, jeszcze będzie okazja. Nie ma, faul, dobra, uff. Koniec meczu, kończ panie. Dobra, remisujemy, no mecz emocjonujący, nie ma co. Bo w końcówce dopiero bramki padły, no ale emocji nie brakowało. Ciekawe jak P S G z Napoli zagra pierwszy mecz.
Zobaczymy po, po meczu. Dobra, przesymulujmy jeszcze do meczu. Środkowy pomocnik, on już ukończony plan rozwoju. Pokaż, co ty tu... Ty masz jaki plan rozwoju? Środkowy pomocnik, ale sztuczki. Nie no, to jeszcze, jeszcze możesz się rozwijać tam. Pięć gwiazdek sobie dupniesz i będziesz napierdalał w środku pola. Dwomok, ty mówisz, że jesteś w formie. Rozważę twoją prośbę. Końcowy raport. O, Sebek Szymański. osiemdziesiąt jeden. Uhuhu. Ściągniemy se Szymka. Unai Marrero sześćdziesiąt siedem. No nie wiem, nie wiem, pomyślimy, pomyślimy. Pomyślimy nad tym, ale to myślę, że już w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko. Hej, hej.